Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech i witam Was w nowej serii, która będzie skupiała tak naprawdę wszystko to, co robiliśmy dotychczas, czyli będą tutaj taktyki, będą tutaj highlightsy, jeżeli chodzi o fut Champions, ale tym razem będziemy się skupiać jednak na poprawie swoich umiejętności, także tak wygląda drużyna. Zagraliśmy już wczoraj pięć spotkań, pięć spotkań wygraliśmy, wszystkie spotkania, jeżeli chodzi o fut Champions, obecnie streamujemy na Twitchu, także jeżeli chcecie wpaść, pokibicować, zobaczyć, co się dzieje, to śmiało zapraszam, naprawdę będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie. I teraz troszeczkę więcej o drużynie i o tym, na czym będziemy się właśnie skupiać w tym tygodniu. To będzie taki nasz tydzień jako taki punkt odniesienia, w którym zobaczymy i w tym właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam highlightsy właśnie z pierwszych pięciu spotkań, a już w kolejnych odcinkach właśnie będziemy się skupiać jednak na jakichś takich meczach ciężkich, które możliwe, że przegraliśmy. Właśnie będziemy analizować, co się wydarzyło, dlaczego i co tutaj zrobić, żeby poprawić jednak swoje umiejętności, jak można by było jednak ten mecz wygrać zamiast przegrać. I myślę, że każdy z Was miał mecz, w którym wygrywał nawet trzy zero do pierwszej połowy, nagle coś się zawaliło, coś się wydarzyło, nie tak jak się wydarzyć powinno i nagle mecz skończył się wynikiem cztery do trzech. Można powiedzieć, że <laughs> jest, że jest handicap, różne inne dziwne rzeczy, ale bardzo często, jeżeli obejrzymy sobie te spotkania jeszcze raz, to zobaczymy, że przez właśnie kilka leniwych zagrań odpuściliśmy właśnie i daliśmy i zaprosiliśmy przeciwnika właśnie do z powrotem do spotkania, przez co bardzo często można takie spotkanie przegrać. Także w dzisiejszym odcinku teraz na biegu pokażę Wam jeszcze moją taktykę, której jeszcze nie widzieliście. Jest to cztery cztery dwa, którego używamy, jeżeli mm, bardzo ciężko jest nam odzyskać posiadanie piłki, chcemy jednak troszeczkę naszego przeciwnika przypresować, także tutaj na biegu mamy pięć, siedem. To siedem jest właśnie ustawione, jeżeli nie wiem, jeżeli nie wszyscy wiedzą, to jeżeli ustawicie sobie wysokość w obojętnie jakiej tak właśnie formacji na siedem, to wasza mm, drużyna będzie wykonywała takie tak zwane automatyczne pułapki offside'owe. Jeżeli właśnie będzie okazja do tego, żeby wypchnąć obronę przeciwnika właśnie z naszego pola karnego, to wasza drużyna automatycznie podskoczy i wasz przeciwnik będzie musiał coś z tym zrobić i jest to bardzo, bardzo skuteczne i sztuczna inteligencja akurat przy tym aspekcie nie myli się praktycznie w ogóle. Jeżeli chodzi o szerokość, mamy tutaj piąteczkę, jeżeli chodzi o zagęszczenie szesnastki, mamy tutaj cztery, rzuty rożne, rzuty wolne, absolutnie w zależności od Was. I jeżeli chodzi o instrukcję, przelecimy sobie tutaj na szybkości, wybiegaj za plecy, zostawaj z przodu na napastnikach. Tutaj na jednym napastniku ustawiamy właśnie, żeby zostawał tylko i wyłącznie w centralnym punkcie. I mamy też wybiegaj za plecy, zostawaj z przodu. Jeżeli chodzi o naszych S P D, zostawaj z tyłu, trzymaj się z kraju pola karnego przy dośrodkowaniach i kryj środek. Przy drugim naszym bardziej ofensywnym S P D mamy tutaj podłączaj się do ataku.
Tak samo trzymaj się z kraju szesnastki, kryj środek. Jeżeli chodzi o naszych bocznych pomocników, tutaj mamy zrównoważony, ścinaj środka, wybiegaj za plecy i wbiegaj w pole karne. Z dwóch stron mamy identyczne wytyczne i jeżeli chodzi o naszych bocznych obrońców, mamy tutaj tylko i wyłącznie zostawaj z tyłu. I jeżeli chodzi o taktykę, to by było na tyle. Drużyna prezentuje się następująco, jeżeli jeszcze tak na szybkości cztery dwa trzy jeden rozpoczynamy najczęściej, najczęściej spotkanie. Staramy się wyczuć przeciwnika, zobaczyć, czy będziemy mieli jednak troszeczkę miejsca w środku pola. Jeżeli mamy dosyć dużo, dużo miejsca, właśnie przerzucamy się wtedy na cztery dwa dwa dwa. Jak wspominałem wcześniej, jeżeli mamy problem z utrzymaniem właśnie posiadania piłki i rozprowadzeniem po boisku, wtedy przerzucamy się na cztery cztery dwa. A jeżeli dostajemy cięgi i chcemy jednak do tego spotkania wrócić i chcemy, że tak powiem, wszystko postawić na jedną kartę, wtedy używamy mojego ultra ofensywnego cztery dwa dwa dwa. Wszystkie te taktyki oczywiście oprócz tego cztery cztery dwa, które Wam pokazałem, teraz znajdziecie na kanale, także każda taktyka ma osobny filmik. A teraz już przejdźmy sobie właśnie do highlightsów i wtedy więcej właśnie porozmawiamy sobie o drużynie, także jedziemy. Także mamy sobie pierwsze spotkanko. Drużyna niby nie najlepsza, ale <laughs> zawsze takich drużyn boję się najbardziej, także jedziemy już sobie już właśnie z tym spotkaniem. Mamy tutaj pierwszą sytuację. Tutaj oczywiście spalony, troszeczkę za późno, wydaje mi się, że chyba, chyba właśnie jednak za późno posłaliśmy właśnie tą piłeczkę. Przerzucamy się na formację cztery dwa dwa dwa, żeby tutaj troszeczkę może, może wężej wjechać w przeciwnika. Tutaj jednak tego i czy i Henacho, i Chenacho, czy jak on tam by się nie nazywał, trzeba uważać. No i oczywiście boski Lingardinho także w tej drużynie się znajduje, dlatego trzeba tutaj jednak się pobawić. Troszeczkę więcej może w tym właśnie tygodniu staram się zwrócić uwagę właśnie na te zaawansowane sztuczki typu właśnie mm, ball roll scoop turn, czy na przykład też ten y, dribbling, można powiedzieć tutaj. Niby, niby dobra decyzja, ale jednak Virgil van Dijk nas tutaj przyblokował. Także w kolejnym odcinku oczywiście będziemy się jednak skupiać bardziej na meczach takich, przeprowadzimy sobie na pewno jakąś analizę jakiegoś meczu, który przegrałem, chyba że dzisiaj rozegram dziesięć spotkań, które będą właśnie na Twitchu, także w momencie, w którym oglądasz ten filmik, także jesteśmy live na Twitchu, także zapraszam serdecznie, pogramy, pogadamy, jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, czy jakiś, będzie miał jakąś prośbę, żeby ocenić skład, żeby coś podpowiedzieć, to śmiało przy, na wszystkie pytanka na pewno odpowiem. Tutaj mamy już jeden do jednego, staramy się tutaj coś przycelować Neymarem, coś ten celownik ostatnio zaczął latać nie najlepiej właśnie wykonane i poszło nam to w mur. Limelu swoją drogą bardzo, ale to bardzo przyjemny, pięknie nam się otworzyło tutaj miejsce w środkowym sektorze pola karnego i mamy już dwa do jednego. Tutaj mamy już kolejną sytuację, Limelu, tak zwany, <laughs> jakby to powiedział na pewno pan Mateusz Borek, o ile się nie mylę. Na pewno by tutaj z francuskiego coś nam tutaj podkręcił ten akcent.
Piła do Neymara, prosty fake shot, mijamy pierwszego pana, obracamy się. Tutaj wydaje mi się, że zrobiliśmy nutmega do tyłu, jakoś tam tym Mbappe udało nam się prześlizgnąć i mamy trzy do jednego. I to jest właśnie jedna z tych takich sytuacji, w których bardzo często gdzieś ta obrona mi się rozjeżdża, piłka, niby udaje nam się tą piłeczkę, piłeczkę odebrać, piłka wraca później do przeciwnika, jest naprawdę bardzo ciężko, na pewno każdy tego doświadczył, no, takie rzeczy czasami się dzieją. No, tutaj akurat mój błąd, że tym Bruno Peresem tej piłki po prostu nie wybiłem i zrobiliśmy jednak coś bardzo złego, czego nie powinniśmy robić, zaprosiliśmy naszego przeciwnika z powrotem do spotkania. Mamy już osiemdziesiątą szóstą minutę i mamy trzy do trzech i tak naprawdę pojawiają się problemy, ale krótko po kick-offie, przecież wiadomo, kick-off glitch nie istnieje, jak twierdzi E A, udaje nam się tutaj jedno podanie, podanie numer dwa do Limelu, podanie do Neymara, prosty directional nutmeg, już właśnie w momencie, w którym Van Dijk wkładał nam nogę, udało nam się tą piłkę wbić do bramki i udało nam się uniknąć tutaj dodatkowego czasu, także nie ma problemu, jest jeden do zera, spotkanie numer dwa. Kolejna drużyna bardzo dziwna, wydawałoby mi się, że mega, mega słaba, <laughs> ale jednak przeciwnik również grał bardzo dobrze. Nie do końca rozkminiłem, jak tutaj działała ta cała jego formacja, czy on, nie pamiętam, czy on właśnie grał tym cztery dwa cztery, ale miałem bardzo, ale to bardzo duże problemy właśnie z pokryciem wszystkich jego biegów. Zobaczcie, jak porusza się jego drużyna, wszyscy jego zawodnicy prują mi do przodu i ciężko jest tutaj określić, w którą stronę pójdzie piłka. Tutaj mamy, zrobiła nam się potężna dziura, Pogba wbiega jak do siebie i mamy jeden do zera w dwudziestej minucie. Pojawiają się problemy. Tutaj mamy już drugą sytuację. Klostermanem udało nam się pięknie tą piłkę zablokować. Z powrotem <laughs> oczywiście piłka wraca do naszego przeciwnika, bo gdzieżby indziej, ale Renato Sanches zawsze na posterunku. Naprawdę endgame'owa karta, jeżeli chodzi o Renato Sancheza. Potężny, potężny zawodnik. Ciśniemy Mbappé lewym skrzydłem. <laughs> W ogóle nie miałem na myśli takiego dośrodkowania. Ta piłka nie miała iść do Neymara, no ale cóż, będziemy się kłócić. Dośrodkowane, zagrane, piła poszła w bramkę i jest wszystko w porządku. Tutaj Ashley Cole zostawił nam tutaj tym Wan Bissaką masę miejsca. Unikajcie takich sytuacji. Jeżeli widzicie, że właśnie skrzydłowy zagrywa do e, właśnie bocznego obrońcy do tyłu, nigdy, przenigdy waszym bocznym obrońcom nie ciśnijcie do tyłu, tylko od razu lecicie za tym wybiegającym zawodnikiem, wtedy zmuszacie właśnie waszego przeciwnika do podjęcia innej decyzji. Zawsze decyzja będzie jedna. Jeżeli właśnie ktoś tak poda piłkę do tyłu, do właśnie, właśnie bocznego obrońcy i wy zaczniecie waszym, waszym bocznym obrońcom gonić właśnie <laughs> za tym, za tym zawodnikiem, który będzie tą piłkę podawał, to już wtedy macie duży problem. Tutaj oczywiście na delikatnym bullshicie udało nam się <laughs> zdobyć trzecią bramkę w tym spotkaniu.
Mm, tutaj, właśnie tutaj jest ta właśnie taka dosyć, dosyć typowa sytuacja, w której nagle moja drużyna znowu się rozjechała, nie wiedzieć czemu. I mamy czterdziestą czwartą minutę trzy do dwóch, ale tutaj piękna piłka prostopadła do Neymara. Gramy śmiało do środka, żeby jednak z powrotem wrócić do tej różnicy dwubramkowej i nie ma tutaj problemu. Piękna obrona przez Bendera, Renato Sanches. Staraliśmy się tutaj gdzieś może tego Neymara znaleźć na piłeczkę prostopadłą mocnym podaniem przez dużą właśnie i tutaj mogliście też zauważyć właśnie ten automatyczny, automatyczną pułapkę offside'ową dzięki właśnie temu siedem, siedem wysokości waszej obrony tutaj, że ten yy, nie, nie pamiętam kto to był, to był chyba Leroy Fer albo Gini Wijnaldum, że do tej piłki nie dobiegł, tu też mm, mój przeciwnik myślę, że mógł czuć się skrzywdzony. I mamy piątą bramkę, sześćdziesiąta czwarta minuta i mieliśmy rage quit i tutaj potężna drużyna, jeżeli chodzi o naszego przeciwnika. Był i Johan Cruyff, był i, i Bruno Fernandes z drużyny właśnie roku, także naprawdę, naprawdę trzeba uważać i trzeba troszeczkę zewrzeć szyki i być ostrożnym, gdyż jeżeli zostawimy tylko kawałeczek miejsca naszemu przeciwnikowi, to będziemy mieli duże problemy. Tutaj można powiedzieć spóźniona, <laughs> spóźniona moja reakcja, już jak wciskałem właśnie przechwyt, to już wiedziałem, że to będzie karny. No i co tutaj zrobimy? Liczyłem na to, że może przeciwnik będzie chciał nam wcisnąć panenkę na środek, no ale wybrał stronę. I cóż, mamy jeden do zera jak zwykle. Troszeczkę jednak za łatwo oddajemy te bramki, dlatego nad tym też trzeba będzie się skupić. Tutaj spokojnie gramy sobie przez skrzydło, <laughs> zrobiła, zrobił nam się, zrobiła nam się masa miejsca. I cóż, będziemy dośrodkowywać, co będziemy robić. Gramy sobie spokojnie do tyłu, znowu do tyłu, Ashley Cole z powrotem do Bendera. Zrobiła nam się masa miejsca w środku też. Musicie właśnie zwrócić na to uwagę bardzo, ale to bardzo dużo z was, z którymi właśnie widzów, z którymi gram, zawsze, ale to zawsze pchają się właśnie gdzieś środkiem, przez co zawsze musicie pamiętać, że jeżeli będziecie grali na przykład lewą stroną, to niezależnie od tego, jak szeroko jest ustawiony wasz przeciwnik, to jednak ta drużyna bliżej i właśnie przesunie się tej lewej strony, przez co z prawej strony zrobi się troszeczkę większa przerwa i jeżeli postaracie się szybko tą piłkę, nawet nie musi to być mega szybko, ale dosyć szybko właśnie przeprowadzić piłkę z jednej strony na drugą, czy właśnie czy, czy środkiem, czy właśnie na drugim skrzydle zrobi się naprawdę masa miejsca i wtedy właśnie można takie sytuacje pięknie wykorzystać. Tutaj absolutny kick-off, kolejny gol właśnie Neymarem, właśnie bardzo dziwna animacja, Wbieg, dosłownie wbiegliśmy w pole karne, wcisnęliśmy delikatnie strzał i to weszło gdzieś nad bramkarzem. Bardzo dziwna sytuacja, no ale cóż, oczywiście nie będziemy się kłócić. I tutaj właśnie kolejna taka sytuacja. Posłaliśmy sobie Diatę, zrobiła nam się masa, masa miejsca, rzuciliśmy sobie okiem właśnie na radar, żeby idealnie stimingować to podanie. I podanie do Atala, delikatny właśnie fake do środka i cofnęliśmy się. Właśnie to jest <laughs> kolejna, kolejna potężna zaleta właśnie takich zawodników z pięcioma gwiazdkami słabszej nogi.
Nasz przeciwnik nigdy nie będzie wiedział, nigdy nie będzie mógł się spodziewać właśnie z której nogi jednak będziemy ten strzał oddawać, dlatego poszliśmy sobie tym Atalem, jeżeli sobie to cofniecie delikatnie do góry, żeby właśnie sprowokować naszego przeciwnika właśnie do ruchu obrońcą i z powrotem wróciliśmy do środka. Krótki słupek, to już kolejna sytuacja. Moim zdaniem Renato Sanchez powinien to zablokować, wydaje mi się, że ustawiłem się idealnie, no ale cóż, znowu i znowu ten sam błąd, zapraszamy naszego przeciwnika, ale tutaj pięknie scoop turn do środka, oszukaliśmy przeciwnika i udało się tą bramkę zdobyć. Tutaj kolejny przeciwnik, też dosyć ciekawa drużyna, bardzo kolorowa. Mbappe. Idealnie, że tak powiem, w tempo podana piłka do Atala. Podajemy właśnie i ładujemy na dalszy słupek. I jest wszystko. Właśnie tutaj kolejna taka sytuacja, o której wspominałem wcześniej, krycie tych bocznych obrońców bardzo. I tutaj piękny kontrast, gdzie właśnie nasz przeciwnik wyciągnął tego bocznego obrońcę, zrobiło nam się miejsce i środkiem tutaj możemy już coś pokombinować, czy też przesunąć się właśnie do skrzydła. Za każdym razem puszczamy naszych zawodników do przodu, gdzie właśnie trzymamy naszego przeciwnika <laughs> gdzieś na rogu krzesła, już prawie dupa mu spada, żeby właśnie musiał się zastanawiać. Zawsze musicie pamiętać, żeby wysyłać tych zawodników za pomocą przycisku L jeden, czy to przy podaniu, czy właśnie manualnie, żeby jednak oni wbiegali w to pole karne i żeby wasz przeciwnik musiał się zastanawiać, co ma zrobić, kogo ma kryć, a naprawdę tych zawodników, jak się robi dużo, naprawdę potrafią być problemy. Tak to zauważyłem, że jeżeli właśnie trzymam moje ataki tak, można powiedzieć, w takiej dosyć dużej dynamice, to właśnie przeciwnicy naprawdę, nawet jeżeli gram właśnie z lepszymi przeciwnikami, tak jak na przykład w tygodniu grałem właśnie parę meczy z, z naszej ligi takiej grupowej, grałem właśnie z zawodnikami, że tak powiem, z absolutnego czuba naszej, naszej ligi i naprawdę, jeżeli trzymacie odpowiednią dynamikę i próbujecie właśnie trzymać waszego przeciwnika właśnie gdzieś tam na, właśnie na rogu tego krzesła, żeby musiał się cały czas zastanawiać, co ma dalej zrobić, to naprawdę jest, jest duża poprawa. Także tutaj wbiegamy sobie Neymarem, zrobiliśmy sobie fake shot stopa. Tutaj widzimy, że nasz przeciwnik używa jakiegokolwiek pressingu, gdzieś tym Smallingiem nagle wybiegł i pięknie Neymar pokonuje spalonego. Podanie do Atala. Atal w takich sytuacjach mylić się nie powinien. Tutaj pozwolę sobie zatrzymać i zapytać się, co tutaj się wydarzyło. Sol Campbell w wersji Prime Moments. Niby jakiś może nie mega obrońca, ale naprawdę potrafi sprawiać problemy. Mega, mega szafa. Gdzieś tutaj Prime Ronald Koeman. Ronaldo. Ronaldo Nazario w wersji Prime, który jest wart około dwunastu milionów, wydaje mi się, na PlayStation, <laughs> także jest tylko Ronaldo Nazario jest wart więcej niż cała moja drużyna, co wydaje się troszeczkę smutne. Ale zobaczmy, jak nam poszło. Jako że <laughs> troszeczkę zaspoilerowałem wam na samym początku, udało nam się to spotkanie oczywiście wygrać, gdyż nie zaliczyliśmy jeszcze porażki, ale właśnie na takich przeciwników tutaj używamy formacji cztery dwa trzy jeden, żeby jednak zostawić przeciwnikowi jak najmniej miejsca. Piękna akcja kombinacyjna, naprawdę nasz przeciwnik bardzo, ale to bardzo pasywny w obronie, gdzieś wysoko wyciągał właśnie swoich zawodników, przez co nie mieliśmy tak naprawdę większych problemów. Także to jest właśnie taka, można powiedzieć, kwintesencja FIFA. Kiedy widzicie jakieś złote składy, które można bardzo, ale to bardzo łatwo zlekceważyć, zwykle trafia się to jakiś naprawdę potężny przeciwnik właśnie, który gdzieś sobie gra z nudów na drugim koncie, a tutaj na przykład trafiliśmy takiego pana, który ma karty z kosmosu, któremu najprawdopodobniej gra rekompensuje kiepskie wyniki, ma naprawdę drużynę nie z tej ziemi, czy taką drużyną myślę, że poniżej, troszeczkę zejść poniżej powiedzmy Golda dwa, Golda jeden to jest jednak troszeczkę wstyd. No ale cóż, nie wiem jaką rangę wbija przeciwnik, ale jakiś mega dobry to on nie był. Tutaj kolejna akcja Neymarem, tutaj Atal, <laughs> Directional Nutmeg troszeczkę w bok, nie jest to do końca to, co chciałem wykonać, ale zadziałało i udało nam się zdobyć bramkę numer trzy. Także sytuacja na chwilę obecną wygląda naprawdę obiecująco, ale to było tylko pięć spotkań, także na kolejne spotkania zapraszam Cię oczywiście na Twitcha. Wszystkie obecne, potrzebne linki znajdziesz właśnie w opisie tego filmu, czy też właśnie w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Także drużyna wygląda tak, która najprawdopodobniej nie będzie zmieniana aż do momentu, w którym jednak dojdą jakieś tocy, gdyż przy tych tocach nigdy nie wiadomo właśnie w którą, ta stronę, w którą stronę wasza drużyna pójdzie, gdyż możecie trafić. Powiedzmy, teraz mamy cały atak praktycznie skonstruowany z Ligi Francuskiej, a na przykład może ci się trafić jakaś piękna karta z Premier League, czy też z Ligi Hiszpańskiej, gdzie jednak trzeba będzie tutaj naprawdę sporo pozmieniać. Także dziękuję Wam serdecznie, że wpadliście. Jeżeli obejrzałeś cały filmik, to dziękuję Ci serdecznie. Jeżeli filmik Ci się oczywiście podobał, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz i do usłyszenia w kolejnym odcinku, czy też do zobaczenia na Twitchu. Dzięki serdeczne i siemaneczko!